Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Powiększenie, a w naszym studiu Rafał Nieżurbida, kandydat na prezydenta Zielonej Góry, Polskie Stronnictwo Ludowe. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Kandydat na prezydenta Zielonej Góry, kandydat, o którym gdzieś już wcześniej Polskie Stronnictwo Ludowe myślało, czy kandydat, który gdzieś tak, użyję brzydkiego określenia, wyskoczył z kapelusza gdzieś w trakcie przygotowań do marcowych wyborów.
Ja o tym pomyśle w Polskim Stronnictwie Ludowym już słyszałem przy okazji wyborów do Sejmiku, kiedy te listy były układane. Jednak w tym czasie po prostu wpadło to do mojej głowy gdzieś tam zasłyszane i, i nie rozmyślałem, nie, nie myślałem na ten temat. Temat się pojawił oczywiście przy okazji wyborów teraz do miasta, do Rady Miasta. Jestem takim kandydatem, o którym myślę, że władze Polskiego Stronnictwa Ludowego myślały od dłuższego czasu, jednak mnie z tym pomysłem dosyć niedawno władze Polskiego Stronnictwa Ludowego zaznajomiły. Argumentując tym, że jestem, byłem mieszkańcem Zielonej Góry, jestem mieszkańcem gminy Zielona Góra, znam problemy mieszkańców zarówno gminy już byłej dzielnicy Nowe Miasto w tej chwili i znam problemy Zielonej Góry, tego starego miasta, z którego pochodzę, w którym się urodziłem.
Ja rozumiem, że teraz w komitetach, sztabach wyborczych trwają przygotowania i programu wyborczego, i przy, przygotowania do kampanii wyborczej. Tego czasu mamy bardzo niewiele. Ja na razie nie będę wchodził w szczegóły programu wyborczego, bo myślę, że jeszcze przed nami są debaty kandydatów i, i myślę, że państwo w sztabach wyborczych też stopniowo będą uchylać poszczególne tematy, gdzieś tam pokazywać, ale tak ogólnie bardzo zapytam z delikatnym uśmiechem. Wizja Rafała Nieżurbidy, Rafa, pomysł Rafała Nieżurbidy na Zieloną Górę.
Pomysł Rafała Nieżurbidy, ale także mojego sztabu wyborczego, bo to jest praca wielu osób, to jest przede wszystkim skoncentrowanie się na sprawach gospodarczych i uważamy, że to jest priorytetem. Funkcjonujemy dzisiaj w Unii Europejskiej, jednak jak wiemy, ten, to ostatnie rozdanie jest najbardziej obfite i może być jedynym takim rozdaniem, dlatego musieliśmy, musimy się przygotować na te gorsze czasy, kiedy nie będziemy mieli takiej dużej e, dotacji z Unii Europejskiej i należy te pieniądze wypracować. Jesteśmy to w stanie wygenerować oczywiście tylko i wyłącznie firmami, e, przedsiębiorcami, e, ich ich rękoma, którzy funkcjonują już dzisiaj w Zielonej Górze i ci, którzy powinni zafunkcjonować w Zielonej Górze w najbliższym czasie, aby nie tylko generować nowe miejsca pracy, ale także podwyższyć standard życia obecny mieszkańców Zielonej Góry już pracujących.
Panie Rafale, ja od razu zapytam, bo takie pytanie zawsze, zawsze ciśnie się na usta, bo niejednokrotnie na naszej antenie podnosimy temat i gospodarki, i tego, jak miasto, w jaki sposób miasto powinno się rozwijać i, i, i trudno odnieść się, czy trudno uciec od takiego wrażenia, że każda z osób pytanych o to mówi, że trzeba produkować, trzeba przyciągnąć nowych inwestorów. O tym, że trzeba, wszyscy wiemy, w jaki sposób to zrobić. Czy pan taki sposób ma?
Ja chciałbym tylko podkreślić, że z racji dotychczasowego swojego funkcjonowania w Nowym Mieście Zielona Góra już dzisiaj, ja pokazałem swoją determinację, swoją odwagę, swoje zdecydowanie i nie rzucam słów na wiatr. Konsekwentnie realizuję swoje założenia. Dlatego chcę się w swojej kampanii wyborczej również skusić, chcę również skupić się na realnych założeniach, jakie chcemy przedstawić mieszkańcom Zielonej Góry i tym realnym założeniem jest zadbanie o inwestorów nowych, pozyskanie także, ale przede wszystkim też dbałość o tych, którzy już funkcjonują w Zielonej Górze dzisiaj.
Skupić.
Uważam, że przede wszystkim powinniśmy się właśnie na tym skoncentrować, a w jaki sposób? A mianowicie w taki sposób, by ograniczyć niepotrzebne wydatki. Tym niepotrzebnym wydatkiem są różnego rodzaju, że tak powiem, komórki w Urzędzie Miasta, które bardziej zajmują się promocją samego urzędu i samych, samych władz miasta, a nie tyle promocją Zielonej Góry skierowaną faktycznie do tych podmiotów, których dzisiaj sobie życzymy na terenie Zielonej Góry.
Ale myśli pan, że jak się stamtąd ściągnie pieniądze, to będą to takie kwoty, które pozwolą gdzieś tam miastu działać? Bo nie, nie wydaje mi się, że, że, że te kwoty są takie...
Tu, Tu bardziej nie tyle chodzi o kwoty, które mogłyby poratować, ale chodzi o koncentrację uwagi właśnie na tym temacie, by przyciągnąć tych, jak już wcześniej mówiłem, nowych inwestorów, ale zadbać o tych, którzy są. Ja mam na co dzień kontakt z przedsiębiorcami, sam nim jestem i wiem, z jakimi problemami borykają się przedsiębiorcy. Często mówimy o biurokracji, ale nikt z tą biurokracją niczego nie robi. Więcej zaufania do przedsiębiorców, ponieważ to się nam, że tak powiem, odbije z nawiązką na lepsze. Uważam, że powinniśmy stworzyć taką komórkę, która będzie spełniała oczekiwania przedsiębiorców. Myślę, nawet przy tworzeniu takiej komórki ci przedsiębiorcy powinni brać udział, aby ta komórka była jak najbardziej przyjazna przedsiębiorcom, spełniała ich potrzeby, aby to była komunikacja między władzą a przedsiębiorcami, by stworzyć im jak najdogodniejsze warunki do tego, aby te przedsiębiorstwa rozwijały się, bo w nich również jest potencjał, aby się rozwijały, yy, zwiększały swoje zatrudnienie, a tym samym yy, inwestowały, a inwestować, kiedy będzie, będą one inwestować, będą mogły pozwolić yy, na yy, pozyskiwanie wyższych po prostu zarobków.
To znaczy, jak popatrzymy na Urząd Miasta, to takie komórki funkcjonują. Ja rozumiem, że pan ma po prostu zastrzeżenia do tego, w jaki sposób one działają, tak?
No właśnie, może te komórki gdzieś tam już są w tym Urzędzie Miasta, ale są tak niewidoczne i są tak mało skuteczne, że śmiało można mówić, że praktycznie ich nie ma. Teoretycznie są, ale praktycznie ich nie ma, bo działalności tych komórek w terenie, tam gdzie one powinny funkcjonować, no nie funkcjonują należycie.
Bardzo często, gdy rozmawiamy o przedsiębiorcach, miejscach pracy, gospodarce w Zielonej Górze, to pojawia się porównanie Zielonej Góry do Nowej Soli, do prezydenta Wadima Tyszkiewicza i tak już się dzieje od lat, tylko tak jakoś ja mam wrażenie, że nikt nie zwraca uwagi na specyfikację rynku pracy. Tutaj mamy sto dwadzieścia do stu czterdziestu tysięczne miasto, szczycimy się tym, że większe od Poznania. Nowa Sól jest miastem mniejszym, tam rynek pracy jest zupełnie inny. I z tymi miejscami pracy to porównywanie do Nowej Soli, pan też tak uważa, że Zielona Góra powinna w taki sposób działać, bo rozmawiając z niektórymi ludźmi, no, pojawiają się takie komentarze, że jakby pod urzędem pracy powiedzieć ludziom, że chodźcie, pojedziemy do fabryki do Nowej Soli składać telewizor za tysiąc dwieście złotych, to tego busa, który zawiózłby tych pracowników do Nowej Soli, to się nie zapełni po prostu, bo w Zielonej Górze mamy inne oczekiwania.
I ja się absolutnie z tym zgadzam, bo pozyskanie inwestora, który, który zaproponuje kiepskie wynagrodzenie, to nie jest żadna sztuka, ale pozyskanie inwestora, który znacząco zmieniłby nasz rynek pracy, no to jest nie lada wyzwanie. Uważam tutaj za rzecz priorytetową kopalnię miedzi. Oczywiście, że nikt nie powinien być w tej sprawie w opozycji, jednak należałoby tej sprawie nadać nieco szybszy bieg, bo czy te kopalnie za czterdzieści lat nam będą potrzebne, trudno powiedzieć, ponieważ cena miedzi cały czas spada, więc kujmy żelaza, konkretnie miedź, póki gorące.
Oczywiście. A przejdźmy do tego, co się dzieje na bieżąco w mieście, bo wszyscy patrzymy w stronę południowej obwodnicy Zielonej Góry, Lasu Piastowskiego, Wzgórz Piastowskich, bo te nazwy tu są, tu są różne. Jakie jest pana zdanie, jeżeli chodzi o tę obwodnicę? Bo dziś prezydent Janusz Kubicki zapowiedział, że będzie referendum w tej sprawie, że chciałby, żeby mieszkańcy zabrali głos.
Ja nie chciałbym być kandydatem, który kojarzony jest z bezwzględną krytyką obecnej władzy. Uważam, że południowa obwodnica Zielonej Góry jest potrzebna. To jest też perspektywa na przyszłość, aby tamte tereny mogły się bardziej rozwijać. Jeżeli chodzi o lokalizację tej obwodnicy, która, która właśnie, która, i to, i, i to jest właśnie sporne, ta lokalizacja powinna przebiegać przede wszystkim tak, by wszyscy byli oczywiście zadowoleni.
No bo o to, o to idzie spór.
Zanim przystąpimy do planowania jakiejkolwiek inwestycji strategicznej, a ta inwestycja jest strategiczna, zwłaszcza dla mieszkańców południowej części Zielonej Góry, należałoby z nimi to skonsultować.
Ja proponuję, aby władza miejska, bez względu na to, czy to jest prezydent, czy to jest radny, czy przewodniczący rady, ale przede wszystkim komunikacja ze społeczeństwem. Nie trzeba robić referenda, żeby wiedzieć, co mieszkańcy myślą, jakie zdanie mają na ten temat, bo w końcu z jakichś powodów nas wybrali. Wsłuchanie się w to, co, czego oczekują mieszkańcy, jest fundamentalne, aby rządzić miastem. Pan prezydent nie zawsze może taką, taką umiejętność posiada, aby słuchać mieszkańców. Nie trzeba w tej sprawie naprawdę robić referendum, ale logicznie zaplanować tą inwestycję, aby Las Piastowski, może taka nazwa nie funkcjonuje, ale funkcjonuje na pewno wśród mieszkańców, którzy ta, w tych rejonach mieszka- zamieszkują, aby Las Piastowski uchronić, aby ta inwestycja nie była uciążliwa dla otoczenia, nie była uciążliwa dla osób aktywnie, aktywnych sportowo w tym właśnie lesie, w tym parku. I myślę, że nie możemy stawiać sprawy w ten sposób, że albo w tym miejscu, albo w ogóle. Znajdźmy rozsądne wyjście, rozmawiajmy na argumenty, a nie na emocje i na pewno w tej sprawie dojdziemy do porozumienia. Już nie jedna taka inwestycja była kontrowersyjna, a mimo wszystko porozumienie, porozumienie ona znalazła. Więc przede wszystkim słuchajmy mieszkańców i myślę, że to nie jest jedyne, jedyny szlak, którym ona mogłaby biec. Można Można zaplanować to w taki sposób, by nie była to inwestycja uciążliwa i uważam, że to jest realne. Wystarczy po prostu rozmawiać.
Jaki będzie los tej inwestycji, to będziemy wszyscy śledzić, bo to rzeczywiście jest inwestycja ważna, ale budzi, budzi, budzi duże kontrowersje, duże spory. Ja bym chciał, żebyśmy wrócili, troszeczkę cofnęli się w czasie i wrócili do procesu.
A tym bardziej, że referendum w czasie wyborów samorządowych z punktu prawnego oczywiście jest niemożliwe.
A ja dziś słyszałem, że jest możliwe, ale to temat na osobną dyskusję. Tak było ponoć w Krakowie w przypadku eurowyborów i głosowania mieszkańców, jeżeli chodzi o organizację zimowych Igrzysk Olimpijskich. Tam to odbywało się w jednym czasie. Jest kwestia tylko tego, nie chcę kłamać, ale kwestia chyba tylko tego, żeby nie odbywało się to w jednym lokalu, a, a w sali obok.
Czyli koszty, koszty byłyby zupełnie takie same, gdyby to był inny termin.
Ale to jest, to, to jest, to jest oczywiście temat na odrębną dyskusję. Ja bym chciał, żebyśmy wrócili do połączenia miasta i gminy, bo no, pana tak poznaliśmy wszyscy, mieszkańcy Zielonej Góry, Góry nasi telewidzowie, ludzie, którzy interesowali się tym procesem. Pan jako przeciwnik likwidacji gminy, człowiek, który w ten sposób też mówił o tym, że ten proces połączenia jest nie do końca trafiony. A teraz pan się ubiega o fotel prezydenta miasta, już tego połączonego.
Ja jestem jedynym kandydatem, który ma najwięcej wspólnego w sumie z dzielnicą Nowe Miasto, byłą gminą Zielona Góra. Też słyszałem takie głosy, niech pana kandydatura będzie, będzie scementowaniem tego procesu i, i zatarciu jakichkolwiek różnic między jedną a drugą grupą społeczną.
Ja w czasie tej kampanii byłem dosyć aktywny, wyraży, wyrażałem jednoznacznie swoje zdanie. Jak już wcześniej powiedziałem, jestem osobą zdeterminowaną, ale przede wszystkim szczerą wobec mieszkańców, a ten proces według mnie nie do końca był szczery wobec mieszkańców. Ale proces połączenia mamy za sobą. Nikt nie powinien być w tym temacie już opozycją. Wszelkie dyskusje, czy powinno, czy nie powinno, powinni ustać, ale przede wszystkim i to należy nie tylko do prezydenta, nie tylko do władz miasta, ale także do wszystkich mieszkańców, by, by zatrzeć jakiekolwiek różnice między dzielnicą Nowe Miasto a Stare Miasto. Uważam, że
Ale władze miasta to robią sukcesywnie. Dziś mieliśmy sesję Rady Miasta, na której podjęto kolejne uchwały i kolejne uchwały, które pokazują, że miasto troszczy się o mieszkańców terenu dawnej gminy dzielnicy Nowe Miasto, bo to uchwała o zwiększeniu zasiłku dla rodzin wielorodzinnych.
Panie redaktorze, tylko trudno jest mówić po dwudziestu ośmiu dokładnie dniach od połączenia o tym, tak, o tym, o tym, jak to, jaki to odniesie skutek za kilka lat.
Ja też nie wychwalam tego, co się dzieje, żeby pan mnie tak nie zrozumiał, ale mówię o tym, że miasto trzyma rękę na pulsie.
Tak, za kilka lat myślę, że wtedy będzie można coś na ten temat powiedzieć i osądzać. Jednak ja, mimo że byłem przeciwnikiem tego procesu, głównie ze względu na metody, jakie były stosowane w tym procesie, to chciałbym powiedzieć, że dołożę wszelkich starań, by nikomu nigdy nie przyszło do głowy, aby cokolwiek już grzebać w tej sprawie, a zróbmy wszystko tak, by wszyscy byli po prostu zadowoleni. Ja, mi jest równie bliska Zielona Góra, Stare Miasto, gdzie się urodziłem, wychowałem, chodziłem do szkoły, jak również dzielnica Nowe Miasto, gdzie obecnie pracuję, więc myślę, że bądźmy nie tylko dobrej myśli, ale sami działajmy w taki sposób, by ten proces był sukcesem przeciwników i zwolenników połączenia.
Kropkę stawiam nad naszą rozmową. Rafał Nieżurbida, kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego na prezydenta Zielonej Góry w marcowych wyborach, był Państwa i moim gościem. Pięknie dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
To był program Powiększenie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zaproszę na jutro na Powiększenie. Jutro w tym fotelu usiądzie kandydat Nowej Prawicy i Ruchu Narodowego na prezydenta Zielonej Góry, Krzysztof Bosak. Jutro siedemnasta czterdzieści pięć. Na teraz to wszystko. Do zobaczenia.